Witam. Właśnie przeczytałem komentarz Kamil Turczyński Zazdrzyk. Kolego, czy dobrze się czujesz? Może miałeś udar, dlatego tak mówisz? Myślisz, to przepraszam cię, jeśli tak jest. Drogi Kamilu, czy ja się dobrze czuję? Ja na nic nie narzekam. A jeśli jesteś lekarzem i wiesz, że miałem udar, no to super. Powiem ci, że fajnie, że jesteś. No, czasem potrzeba takich debili, żeby mieć na kanale, żebym mógł mieć więcej oglądalności. Bardzo ci dziękuję. No cóż. Szkoda, że nie masz własnego kanału, bym mógł się wypowiedzieć u ciebie na twoje filmy. No cóż, tylko tyle mam do powiedzenia. Fajnie, że zajrzałeś.